Prezydent będzie musiał no, troszkę tak balansować na linię między już nową odpowiedzialnością jako głowy państwa, człowieka, który będzie zupełnie inaczej oceniany teraz niż był w kampanii, a koniecznością wykonywania rozmaitych gestów, także retorycznych, wobec swojego elektoratu i elektoratu Beaty Szydło, elektoratu pisowskiego. No, miałem wrażenie, że wczoraj tak właśnie prezydent ten slalom wykonywał.
No ale właśnie tu wejdę w słowo, że między innymi o tym mówił przed chwilą w tym studiu pan prezydent Bronisław Komorowski, że inaczej się mówi, jak się jest kandydatem, a inaczej się mówi, jak już się, jak jest się już prezydentem. Pan prezydent Andrzej Duda mówił to jednak już kilka godzin po zaprzysiężeniu i stąd...
Ale pan prezydent Andrzej Duda w dalszym ciągu jest prezydentem wywodzącym się z partii, która ma ochotę przejąć władzę e, po najbliższych wyborach październikowych.
Czyli pan skłania się do tej tezy, że on po prostu teraz wspiera dalej tego typu retoryką kampanię wyborczą, tak?
Ewidentnie, to była ewidentnie wypowiedź wyborcza pana prezydenta.
Mhm.
On oczywiście nie, nie musi krzyczeć, że głosujcie na PiS, bo tego nie będzie robił, bo jest prezydentem, ale te najbardziej populistyczne postulaty Prawa i Sprawiedliwości powtarza. To nie jest kwestia tego, że, że jacyś krytycy się uparli i, i, i twierdzą, że, że to jest idiotyzm, bo jak się weźmie ołówek i osie poślini i karteczkę i, i się na, na niej te wszystkie cyferki i słupki podliczy, to nie ulega najmniejszej kwestii, że, że powrót do starego systemu jest po prostu zabójczy dla e, polskich finansów.